Gdzie ty kurwa? <laughs> Dawaj, na śmietnik, na śmietnik, na śmietnik, masz po prawej.
To, co, to nie tu?
A tam? No nie no, co ty? To ci pojebało, ty. Czy to jest tutaj jest wejście, kurwa. Ty jesteś naćpany.
To to.
Eee, dawaj na śmietnik. Nagrywam.
Dobra. Paweł Jumper trzy zero.
Ile? Nice. No bo <laughs> skończyła mu się kurwa mgiełka.
Okay, I think you're safe now. Jesus, what happened?
I don't know. He just said, we gotta go now, and led me here. Told me to get inside and lock the door.
Well, he's dead now.
<laughs> U ciebie też zamknął drzwi na chwilę?
May the mother bless his soul.
Let's go, Ali. You said you needed to finish something out there, right?
Yeah, I was.
Well, I'll stand guard while you're doing it. You ready?
Yeah, let's go.
O, to co to będzie najgorzej, czyli ochrona.
The sooner we're done with this, the better.
<clears throat> No to na gorąco uciekał.
A to podanie za pizda.
To w drugą stronę. Kurwa. Dawaj Ali, będziemy się jebali. <clears throat>
Ale na Bali.
Kurwa, bele, kartofele.
Powiem ci wierszyk. Okej? Który wymyśliliśmy razem.
Almost done.
Będziemy się jebali z Ali na Bali. La.
Ale bez Ali.
Just about there.
I Survivor tarczą. Mhm. E, chyba coś na mnie ledzie. O, wow. E, wypierdalam, dobra. O fuck, o fuck, o fuck. E, mm, Okej. Okej. Dobra, niebie. No debil. No niebieski znaczek. Ten co czekał.
Dobra, ci.
<laughs> A podejdź sobie, podejdź. No. Zapraszam.
To wymienić. To na luzie, to na luzie, to na luzie, to na luzie, dobra. No ty ma!
<laughs> No to kurwa jebana. <laughs> Ale ci podjechałem bliżej. Co za debil. Nie mogę. <laughs> A tu nie blisko.
Nie wsiądziesz.
Chodź, kurwa.
Nie wsiądziesz.
Chodź. Nie chcę wsiadać, chodź. Chcę questa robić.
Nie.
No chodź, pójdę bez ciebie.
Wsiądę.
Chodź.
No nie odpalaj, po co to odpalaj? Nie.
Chodź! Kuźwa Bela, no chodź. Uwaga.
A i co mata?
Ale bez, bez tego twojego e, nie usiądziesz, ten tego nie zrobił.
Duśnie to jest.
Będzie biegnie, ty. Gdzie on?
Co on robi?
Tego kurwa goni. <laughs> Nie mogę. Daj mu uciec, no. Jezus. Goni go.
Ty, czemu mnie? Wy ty. Ten sobie tu w ogóle. Nie mogę.
Ech. Co jest?
Cztery.
What the fuck?
It's me, fuckers. Let him in, FATIN. It's him. You were right. He
What the fuck?
To co?
O! Nic! Nic, ale nic się nie działo, nic, a nic. Co zrobię z tym samochodem?
Bo... A, nie powiem. Nie, nie no.
Stronger than ever before. And after all those years, they didn't forget about me, Mister Crane.
Ty, jakie one mogą mieć rytuały? Że po dobranocce idą tańczyć lula lula?
I'm well fed, clothed, and
Mhm.
Do piosenek maty?
safe.
Mhm.
They provide me with
Co?
Nie wiem.
everything I might need.
Lecisz. Ja pierdolę. No to, żem odjebał teraz manianę. Tego jeszcze nie brali, ty. Chodź tu, podjedź, tu zobaczysz to. Tego to jeszcze nie było. O, aż spadłem z wrażenia. Oj, zjebałeś. No nie zobaczysz. Muszę na klipa poczekać.
Ech.
U. Ty, a ty też nie powiesz, że ja ten, że jak ja skończę, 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 skończę jazdy, to ja mam zapomnieć o moim instruktorze?
Chowaj się dupę.
Nigdy więcej się z nim nie spotkać?
No.
No to tak.
Ja widzę czasem moją córkę na mieście, jak jeździ.
Tak? No wiesz, to jest co innego. Ja mojego strasznie lubię, jest strasznie fajny. Nie wiem.
No, ale w sumie bez kitu, to jest, jeździłem z nią w sumie trzydzieści godzin.
Na, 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 na ślub go zaproszę.
Kiedy mi się oświadczysz?
U. Dobra. Co to jest? Ty no mój samochód, kurwa jebana. O fuck, o fuck. O. No to szybko poszło.
No kurwa, nie.
O, gdzieś się tolerę przewrócił, ty.
Lecę. Dobra, ci pomogę, bo jak widzę, jak ty idziesz, jak ty to robisz, to się odechciewa.
U. O chuj.
O!